Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym magazynie z cyklu Spotkania z Książką. Dzisiaj gościmy w Miejskiej Strefie Kultury Teofilów, Centrum Twórczości Lutnia, bo to tutaj od tego roku odbywa się Festiwal Kryminału. Przypominam Państwu, że jest to 8. edycja festiwalu, a dzisiaj będziemy mieli okazję porozmawiać z łódzkim kryminalistą, jak to mawia się w slangu literatury kryminalnej, panem Marcinem Wnukiem, który ma już na swoim koncie dwie powieści kryminalne, a dzisiaj będzie opowiadał między innymi o trzeciej, kolejnej, która całkiem niedawno została wydana. Wydana z okazji Świąt Bożego Narodzenia, nosi tytuł Świąteczna Gorączka. Serdecznie zapraszam. Bardzo się cieszę, że spotykamy się z okazji 8. Festiwalu Kryminału w Łodzi. No i ja muszę zapytać, panie Marcinie, kilka miesięcy temu, myślę, że to było pół roku temu, rozmawialiśmy przy okazji promocji pana pierwszej książki. Myślę, że ja muszę to powiedzieć, że pan teraz idzie jak petarda i wydaje kolejne powieści. No ale zanim jeszcze powiemy o tych kolejnych, to muszę zapytać, bo może są osoby, które nas teraz oglądają i nie wiedzą, jak wyglądały pana początki, czyli trochę tak wracamy do tego momentu, kiedy pan stwierdził, że zacznie pisać.
Ten moment, dzień dobry, ten moment tak naprawdę ciężko jest sprecyzować, to się tam tliło jakiś czas. No przyszedł po prostu taki dzień, w którym uznałem, że mam już pomysł na tą pierwszą książkę, czyli na intrygę. I usiadłem i zacząłem pisać. To był taki dzień, w którym napisałem najwięcej. Chyba do tej pory z wszystkich dni to ten pierwszy był taki najbardziej płodny literacko.
Czyli na fali, można by powiedzieć.
Tak. I poszło. Najważniejsze to zacząć po prostu.
I w momencie, kiedy pisał pan pierwszą książkę, było już w głowie takie przeświadczenie, że to nie będzie jedyna?
Tak, po pewnym momencie to się pojawiło, bo w ogóle ja tak mam, że właśnie jak piszę jakąś książkę, to pewne postacie już widzę, albo pewne sytuacje już widzę w następnej książce.
Czyli no, oczywiście no, już możemy zdradzić co nieco, bo myślę, że część osób czytała, tak, że mamy tutaj bohaterów, przynajmniej jakaś część pojawia się zarówno w intrydze, jak i potem w Modliszce, czyli to jest niejako kontynuacja, ale tę książkę możemy też czytać jako osobne dzieło.
Tak. Tutaj jest taka ciekawa sytuacja, gdyż i intryga, i modliszka się dzieją w tym samym czasie. Czyli to tak de facto nie jest taka zwykła kontynuacja, tylko to jest ta sama historia, ale widziana z zupełnie innej perspektywy.
I ona się zazębia jakby ta historia, jedna i druga.
Tak, ona się zazębia, ale aczkolwiek, tak jak mówię, dzieje się w czasie rzeczywistym, w tym samym czasie. Można te książki czytać właśnie osobno, to nie jest tak, że trzeba najpierw jedną, później drugą, bo jedna i druga toczy się swoim torem, natomiast one są ze sobą ściśle powiązane.
Wiem, że w przypadku intrygi, bo Modliszki nie czytałam jeszcze, natomiast intrygę tak, no takim wiodącym miejscem, można by powiedzieć, że takim drugoplanowym bohaterem jest nasze miasto, miasto Łódź. Czy w Modliszce jest podobnie właśnie, czy ten plan też w naszym mieście się dzieje?
Tak. I w Modliszce jest to nawet bardziej uwydatnione, że to jest w Łodzi, bo w intrydze tak naprawdę no, nie pada ani razu słowo Łódź, ale kto jest z Łodzi, się domyśli.
Oczywiście, tak, my z Łodzi, lokalni patrioci, wiemy.
Wiemy. Natomiast w Modliszce już to jest powiedziane wprost, tam kilkukrotnie pada Łódź.
No dobrze, a teraz mamy listopad, tak jak powiedziałam, Festiwal Kryminału. No i dzisiaj będzie pan opowiadał zarówno o tych książkach, które już zostały wydane, jak i o książce, która ukaże się właściwie za chwilę jako e-book, prawda?
Tak, to będzie opowiadanie i ono się ukaże dokładnie 12 grudnia w formie e-booka. Będzie dostępne na różnego rodzaju platformach oferujących właśnie e-booki. No, jest to, założenie było takie, że to ma być opowiadanie świąteczne. I ono jest świąteczne, ale no nie jest to takie typowe opowiadanie świąteczne, gdzie jest tak słodko, kolorowo i po prostu Święty Mikołaj, choinka i tego typu rzeczy.
No jak kryminał, no to musi być czy trup, czy jakaś intryga właśnie.
No właśnie. No właśnie tak jest. Także jest to opowiadanie świąteczne, ale trochę inne niż jesteśmy do nich przyzwyczajeni.
No to ja muszę tak trochę zapytać znowu, żeby nie spoilerować, żeby nie mówić za wiele, no ale muszę zapytać, kim są ci ekoterroryści?
No ekoterroryści to są ekoterroryści, czyli to są osoby, które w imię swoich tam idei walki o ochronę środowiska posuwają się dosyć daleko, stosując metody właśnie bardzo, bardzo zbliżone do takich, do terrorystów po prostu.
Mhm. Czyli trochę podszywają się tak naprawdę pod ludzi, którzy chcą dobrze, no a mają w tym swój interes.
Podszywają się lub niejednokrotnie są po prostu do tego wykorzystywani, nawet nie są świadomi.
Mhm. No to teraz ja muszę zapytać, ta książka powstała celowo właśnie pod ten okres świąteczny, jeśli chodzi o tę ostatnią?
Tak, no założenie było takie, wydawnictwo mnie spytało, czy bym nie zrobił, to było w maju, opowiadania świątecznego.
Z góry było wiadomo, że to będzie tak w formie e-booka i to będzie typowo na święta. No ja w takiej literaturze obyczajowej, tej słodkiej, świątecznej, tak średnio się czuję, ale uznałem, że no dobra, ale można zrobić taki miszmasz, czyli święta i zbrodnia.
No tak, i to jest moim zdaniem idealny miks. No ale ja muszę zapytać o to, jak się pisze, no bo jednak opowiadanie a powieść to są dwie różne rzeczy. I paradoksalnie mogłoby się wydawać, że opowiadanie będzie łatwiejsze, a często słyszę, że to wcale nie jest takie łatwe, no bo jednak ma jakieś swoje zamknięte ramy, krótsze, prawda? No a musi być przeprowadzona fabuła.
Tak, to prawda. Uważam, że opowiadanie, mimo że jest krótsze, nie jest na pewno prostsze do napisania, a zwłaszcza opowiadanie, kiedy ktoś na początku zasugeruje, a może byś napisał o tym. Czyli nie to, że od początku do końca samemu się wymyśla ten temat, tylko że no jakby coś ala zlecenie jest.
No tak, pisarz nie ma wolnej ręki.
No tak, natomiast tutaj ta wolna ręka była w bardzo dużym zakresie. Chodziło o to, że to musi być coś związane ze świętami i ma być świąteczne, ale jeśli chodzi o fabułę, o to jak to się zakończy, te wszystkie pozostałe cechy tego opowiadania to już było w mojej gestii.
No, jak rozumiem, opowiadanie, dwie powieści będzie pan pisał dalej. Pewnie pan już pisze.
Już piszę trzecią powieść, ona się trochę rozciągnęła w czasie, bo tutaj, tak jak pani redaktor wspomniała na wstępie, to poszło trochę jak burza. Ale to też wynika to trochę z tego, bo jak pisałem, to się na moment oderwałem, żeby to opowiadanie napisać. To mi wbrew pozorom zajęło trochę czasu, mimo że to było opowiadanie. Trochę się od tego odrywam, ale na pewno je skończę. Będzie skończone, mam nadzieję, do końca tego roku. No, kiedyś ukaże, to nie wiem, bo to wiele zależy od wydawnictwa.
No tak, no też myślę, że ci, którzy czytają, mają trochę pojęcie o tym, to wiedzą, że to nie jest takie raz, dwa, trzy, bo przecież jeszcze korekta, prawda? I tak na dobrą sprawę to, że się napisze tą pierwszą wersję swoją autorską, to nie oznacza, że to jest już gotowe do druku.
Zgadza się. No, zanim zacząłem pisać książki, to też mi tak się wydawało, że po prostu no, napiszę się książkę, zasadniczo to ona już za miesiąc powinna być w księgarni.
Tak.
Ale oprócz korekty, oprócz spraw związanych z dystrybucją i tego typu rzeczami, to też musi się zgrać z innymi premierami wydawnictwa. Trzeba wybrać też dobry miesiąc na premierę takiej książki, dobry moment i to się rozciąga w czasie.
No tak, bo chyba w tym momencie, kiedy na rynku wydawniczym mamy już tyle propozycji, to już jest taka rodzaj strategii, prawda, która towarzyszy wydawnictwu i żeby jak najlepiej autora wypromować. No właśnie, spotkania autorskie, muszę zapytać też o to, bo już po takim czasie ma pan spotkania autorskie za sobą. Lubi pan taki kontakt z czytelnikiem, czy to jest nieco stresujące? Bo wiem, że też zdania są podzielone.
Lubię takie spotkania, bardzo lubię. Zawsze tam jest jakaś lekka trema, ale one się odbywają w bardzo takiej miłej atmosferze, która powoduje, że ta trema od razu znika. I myślę, że tak naprawdę każdy autor książek te spotkania lubi, a jeżeli twierdzi, że nie, to takie trochę kokietowanie chyba jest. No bo to jednak jest takie zwieńczenie jakiejś pracy, takie spotkania.
A czy zdarza się tak, że ktoś zada jakieś kłopotliwe pytanie na takim spotkaniu autorskim? Czy coś takiego się zdarzyło?
W zasadzie nic takiego się nie zdarzyło, żeby było jakieś takie pytanie, którego wolałbym na nie nie odpowiadać. To są zawsze fajne pytania, bardzo fajni ludzie przychodzą na takie spotkania i to jest bardzo miła rozmowa, czasami nawet wybiegająca znacznie poza temat książek, na bardzo różne tematy. Też na takich spotkaniach się rozmawia, nie tylko o książce.
A sugestie o tym, co by pan mógł jeszcze napisać od czytelników są?
Raczej nie. Pytania zazwyczaj są, co to będzie następne i w zasadzie tyle. Sugestii raczej nie. Czasami ktoś tam coś powie, ale to są takie gdzieś tam rzucone mimowolnie, takie, bo coś tam się wydarzyło, o, to by był dobry temat na książkę. No mówię, no może tak, no i tyle.
<laughs> Może tak, a może kiedyś rzeczywiście da się wykorzystać, prawda?
No tak, tak.
Ja jeszcze muszę zapytać na koniec o to, bo znowu to, jak się na początku podchodziło do pisania, może się różnić po jakimś czasie, kiedy się ma już większe doświadczenie. Czy twórca przy pracy ten rok temu wyglądał inaczej niż teraz? Czy teraz jakoś inaczej ma pan jakiś system, który opracował przez te miesiące?
Próbowałem opracować taki system, ale nigdy nie potrwał dłużej niż kilka dni. No, zakładałem sobie, że będę na przykład pisał tyle i tyle stron na tydzień. <clears throat> Jakoś chciałem to usystematyzować, ale później porzuciłem taką myśl, bo uważam, że pisanie, tworzenie w ogóle czegokolwiek, no nie może być tak w sztywnych ramach to ujęte, bo wtedy się po prostu coś robi źle, bo się robi albo za szybko, albo za wolno. To musi być odpowiedni moment i miejsce. W zasadzie to nic się nie zmieniło.
No to myślę, że idzie pan w takim razie dobrą drogą, oby tak dalej, trzymamy kciuki. No i oczywiście bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję. Dziękuję również Państwu.
Proszę Państwa, pan Marcin Wnuk jest u nas już po raz trzeci. Napisał te dwie książki, które właśnie tutaj stoją. Pierwsza była Intryga, prawda? I kolejna książka Modliszka. I z obydwiema książkami gościliśmy, mieliśmy przyjemność gościć pana Marcina Wnuka u nas tutaj. Zresztą w tym samym miejscu, w tej samej galerii. A teraz, panie Marcinie, nowa książka, która zupełnie nie ma związku tematycznego Nie ma tych samych bohaterów, którzy są tutaj bohaterami tych dwóch pierwszych książek. Proszę powiedzieć, czy pan dostał zamówienie na tę nową książkę?
Znaczy, nie było to zamówienie. Wydawnictwo się spytało, czy byłbym w stanie napisać opowieść świąteczną. Na początku się wahałem, no bo to opowieści świąteczne to nie jest matematyka, ale wpadłem na pomysł, żeby zrobić opowiadanie świąteczne, które w żaden sposób nie jest takie słodkie, cukierkowe i kolorowe. I akcja tego opowiadania dzieje się w święta. Jest tam mocny akcent świąt, ale no jest tam zbrodnia w tym wszystkim, czyli coś, co zazwyczaj się ze świętami nie kojarzy.
Proszę Państwa, bo tytuł najnowszej książki, która wychodzi w formie e-booka, dlatego nie mamy jej tutaj fizycznie, to Świąteczna akcja.
Tak.
I tak, zostało powiedziane, że nie ma związku z poprzednimi książkami, nowi bohaterowie, inna sytuacja. Krótko mówiąc, Świąteczna akcja mówi o wmanewrowaniu studenta Andrzeja, bohatera właśnie tej nowej książki, w dokonanie niebezpiecznego zamachu terrorystycznego. Pod płaszczykiem, pod pozorem, że jest to akcja prowadzona przez ekologów, no, ma dojść do zamachu. I do pana takie pytanie, czy pisząc tę książkę, tę, która właśnie wychodzi w formie e-booka, w jaki sposób odnosił się pan do zamachów, jakie miały miejsce w Polsce dokonanych przez rosyjskie służby?
Szczegółów oczywiście tych zamachów nie znam, bo to jest oczywiste. Zawsze kiedy słyszę o takich zdarzeniach, gdzieś tam w głowie się pojawia kilka hipotez, co to mogło być. I nawet kiedy jest, wydawałoby się, taka oficjalna wersja nie budząca wątpliwości, jako autor tworzę sobie do tego hipotetyczną wersję. No bo te zamachy, które były do tej pory, no nie znamy szczegółów tak naprawdę. Znamy takie ogólniki, kto za tym może opowiadać, z którego to przyszło kierunku. I to stwarza pewną możliwość do interpretowania sobie tego w taki sposób, jaki autor sobie chce.
Mhm.
Czy tak mogłoby wyglądać, bo do tej pory <laughs> potwierdzonych takich ataków było kilka, to znaczy wiem o tym, że został spalony targ taki w Warszawie, tak, targowisko w Warszawie i to spłonęło całkowicie. No i mówiono tutaj o zamachu terrorystycznym spowodowanym przez służby kierowane przez Rosję. Czy inne zamachy też były, o których oficjalnie wiadomo? No.
Tego nie wiemy, bo tak naprawdę o tym targowisku to też to są takie przypuszczenia. Nikt nie powie, że zrobiła to ta i ta osoba, więc ja tego nie wiem. Mogę sobie tak samo jak każdy z Państwa przypuszczać i snuć pewne podejrzenia. Według mnie większość takich rzeczy, które się dzieją, czy to w Polsce, czy na świecie, no nie są dziełem przypadku. I jest masa takich zdarzeń w historii, gdzie wydarzyło się coś, jakiś zamach na prezydenta na przykład USA. Nie wiadomo co, nie wiadomo jak, więc autor sobie może tutaj stworzyć swoją wersję. To jest wersja, którą ja sobie tworzę do takiej historii, to jest fikcja literacka. Czy było tak? Nie wiem, może było inaczej. A może było tak, jak po prostu jest oficjalnie powiedziane, no nie wiem tego. To jest taka sfera, która jest bardzo, bardzo poufna i mało ludzi ma dostęp do tej wiedzy, co się naprawdę wydarzyło. A niektórzy myślą, że wiedzą, a nie wiedzą. Także to jest bardzo, według mnie, ciekawy taki materiał do rzeźbienia w tej materii różnego rodzaju historii. A ostatnie lata dostarczają takich zdarzeń, gdzie można sobie dopowiedzieć do tego swoją wersję i napisać książkę o tym.
Tak, proszę Państwa, no, ja tylko przypomnę o tym, że no, takich pewnych zamachów też na terytorium Rosji dokonywali służby specjalne dokonały Ukrainy, ale to było o tyle łatwiejsze, że tak przynajmniej komentowano, iż ci zamachowcy mówili perfekcyjnym rosyjskim, ponieważ w Ukrainie jest tak, że wschód Ukrainy właściwie jest rosyjskojęzyczny. I kiedy ukraińscy zamachowcy przeniknęli na terytorium rosyjskie, To nikt w ich języku nie rozpoznałby, nie mógłby rozpoznać, że są to Ukraińcy na przykład, którzy po prostu, bo mówili tak perfekcyjnym rosyjskim, że nie było to do rozpoznania. Dlatego no moje pytanie jest takie, że czy w tym przypadku, kiedy jeśli na przykład uznać by świąteczną akcję za hipotetycznie <laughs> możliwą świąteczną akcję, czyli wykorzystanie polskiego studenta, bo Andrzej jest studentem, do popełnienia takiego, dokonania takiego zamachu terrorystycznego przez obce służby. Czy na przykład jednym z powodów do dokonania tego, do wykorzystania takiego człowieka było to, że no, gdyby to byli zamachowcy z zewnątrz, to łatwo byłoby ich rozpoznać po innym zachowaniu, innym języku i tak dalej, i tak dalej.
W mojej ocenie, tylko mówię, to jest ocena autora książek. Tak to się według mnie właśnie odbywa, że wykorzystuje się te osoby, które już są na danym terenie, w odpowiedni sposób je się werbuje. Zresztą ten proces jest troszeczkę w Modliszce przedstawiony, bo to też jest podobna tematyka. No i w intrydze siłą rzeczy też. Nie trzeba kogoś przerzucać na terytorium danego państwa, wystarczy wykorzystać kogoś, kto już tam jest. Według mnie jest to prostsze. Według mnie wtedy dane służby łatwiej od tego mogą umyć ręce, bo to można zrobić pod właśnie pretekstem, tak jak tutaj w tym przypadku, że jest to niby organizacja, która walczy o ochronę środowiska. I odpowiadając tutaj na to pytanie, no to tutaj tak, no to jest właśnie ten mechanizm, który według mnie jest zazwyczaj najbardziej prawdopodobny, czyli wykorzystanie osób z wewnątrz.
Ósmy festiwal kryminału. No wiemy, że pierwszy, tak na dobrą sprawę, który odbywa się tutaj, na Teofilowie. Formuła nieco się zmieniła, mianowicie 3 dni festiwalu.
Tak, skondensowaliśmy troszkę nasze działania i festiwal odbywa się w ciągu 3 dni. To jest czwartek, piątek i sobota. Nie są to tylko spotkania autorskie, są to także inne działania, na przykład koncert naszego studia piosenki Melange. Jest także panel dyskusyjny o 15 w sobotę, gdzie wystąpią pracownicy naukowi Uniwersytetu Łódzkiego i inne osoby. Będzie także pani Agnieszka Płoszaj, łódzka autorka. A tematem przewodnim panelu będzie Czy literatura kryminalna może wypromować miasto?
No czyli tak na dobrą sprawę bardzo dużo wydarzeń.
Sporo wydarzeń, sporo wydarzeń. Jeszcze tutaj nie powiedziałem o happeningu, który będzie miał miejsce dzisiaj. Zaprezentowany będzie happening przez młodych aktorów z teatru Poprzek, chyba tak? Jeśli dobrze pamiętam nazwę. I potem też będą działania teatralne w każde z tych dni. Także oprócz spotkania autorskiego będziemy mieli jeszcze inne też formy. Cały dzień właściwie będzie wypełniony, no, tak jak dzisiaj od 15 rozpoczęło się wszystko kryminalnymi rozgrywkami w Scrabble, potem happening taki właśnie teatralny i spotkanie z autorem i podobnie w kolejne dni będą także różne inne formy.
No to ja muszę jeszcze zapytać dzisiaj pan Marcin Wnuk, kilka słów o tym autorze, autorze łódzkim, który ma już na swoim koncie dwie powieści, no i za chwilę ukaże się e-book.
Tak, proszę Państwa, Marcin Wnuk pochodzi z Teofilowa i mieszka na naszym osiedlu, na tym właśnie, w którym też położone jest Centrum Twórczości Lutnia i miał już u nas dwie promocje swoich książek. To są dwie książki, jedna Modliszka, druga Intryga, a teraz mamy książkę pod tytułem Świąteczna Akcja, która wychodzi w formie e-booka. I podczas kiedy te dwie pierwsze książki miały ze sobą jakiś związek dotyczący bohaterów, fabuły, tak ta jest całkowicie autonomiczna, jest zupełnie z innymi bohaterami, w innym czasie się odbywa.
No i jak rozumiem, pan będzie prowadził spotkanie z autorem.
No ja prowadzę dzisiejsze spotkanie i każde następne. Mogę już się znudzić, bo ile można. <laughs> Ale no jest tak, że będę prowadził 3 spotkania. W związku z tym znam wszystkie książki promowane. Jestem osobą kompetentną, <laughs> jeśli chodzi o treść, jeśli chodzi o treść tych książek.
No zdecydowanie, zdecydowanie. I o kryminał, i o literaturę.
Także no, zachęcam wszystkich Państwa do odwiedzenia w tym roku Centrum Twórczości Lutnia i do wzięcia udziału w Festiwalu Kryminału po raz 8 już i po raz pierwszy właśnie Centrum Twórczości Lutnia. Troszkę inna formuła i tutaj bardzo pomogła mi pani kierownik i moi koledzy, którzy troszkę zdjęli ze mnie ciężar organizacyjny i rozszerzyliśmy formułę tego festiwalu.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję również.